Cześć dziewczyny, dziś przychodzę do Was z unboxingiem paczek. Wiadomo, że w tym dość ciężkim i trudnym dla wielu z nas okresie głównie zamawiamy przez internet, więc mam tutaj kilka przesyłek. Zobaczmy, co będę testować w najbliższych dniach. Zaczniemy sobie może od paczuszki z NatiNati, bo mamy ją tutaj najbliżej. Natomiast jeżeli już widziałyście film, zostałam ambasadorką tego sklepu i właśnie w sklepie NatiNati możecie znaleźć zakładkę polecane przez Kosmetologia Naturalnie i są tam po prostu kosmetyki, niektóre, które testowałam, inne, których nie miałam, ale których składy mi się podobają i które mogłabym polecić, więc jeżeli jeszcze nie widziałyście, serdecznie zachęcam, żeby nadrobić zaległości. I jeżeli właśnie jesteście początkujące i jeszcze nie macie doświadczenia i wprawy w czytaniu składów INCI kosmetyków, to właśnie to ma być takie ułatwienie dla tych z Was, które jeszcze nie czują się pewnie, samodzielnie wybierając kosmetyki. Macie tam grupę kosmetyków do przeróżnych typów cer, typów włosów, przeznaczone nie tylko dla osób dorosłych, również dla dzieci, więc z całą pewnością każda z Was znajdzie tam coś dla siebie. Kilka próbeczek standardowo, w NatiNati zawsze coś można dostać gratisowego i pierwsza rzecz, którą tutaj mam, jest to bronzer z firmy PuroBio i to jest bronzer numer 1, ale on ma eleganckie otwarcie. A, tylko dość takie mocne, mocno trzyma. O, zobaczcie sobie, to jest taki bronzer. Wydaje mi się, że ma szansę wyglądać na mojej karnacji dobrze. Może to nie jest najjaśniejszy bronzer, jaki kiedykolwiek miałam, ale zdecydowanie nie jest też zbyt ciemny. I zobaczmy, jaki on ma kolor, bo wydaje mi się, że chyba... Tak, nie wydaje mi się, żeby miał jakieś wyraźne pomarańczowe nuty, więc zobaczymy, będę sobie testować. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jednym z moich postanowień na rok 2020 jest właśnie testować różnego rodzaju nowe bronzery. Ja mam swój ulubiony bronzer, to jest Golden Glow z Lovely i ogólnie cena fajna, dostępność bardzo dobra, kolor świetny, tylko tak się zastanawiam, no niech się coś wydarzy i niech producent wycofa albo zmieni skład tego kosmetyku i ja wtedy zostanę bez bronzera, więc póki mam taki bronzer, który lubię, chcę sobie potestować też innego rodzaju naturalne bronzery, bo oczywiście innych kosmetyków jak naturalne dzisiaj Wam nie będę pokazywać. I właśnie przez to chcę sobie popróbować jakieś nowe, zobaczyć, jak one się będą spisywać i wśród nich znaleźć jakąś taką alternatywę dla tego mojego ulubionego. Dalej. Bardzo często dostaję od Was pytania, czy ja wypróbuję coś z Nacomi. No i to nie jest tak, że mam coś do tej firmy, po prostu jakoś, nie wiem, nie złożyło się, żebym ja używała jakoś tak systematycznie i często ich kosmetyków. Miałam tam jakieś wybrane, ale ponieważ dostaję pytanka, co z Nacomi mogę polecić, postanowiłam, muszę na nowo przyjrzeć się ich ofercie, bo oni się bardzo dynamicznie rozwijają, co oni tam mają w ogóle. I znalazłam coś takiego jak właśnie proszki do mycia twarzy. Nie wiem, czy wy wiecie, ale ja swego czasu byłam bardzo wielką fanką mycia twarzy glinką i ogólnie takich Właśnie proszkowych kosmetyków do mycia twarzy, na przykład z Make Me Bio. Otworzę sobie, bo już zamierzam to używać. O, od dzisiaj, bo mi się akurat mam na wykończeniu kosmetyk myjący, który teraz używam, z LaQ, mus oczyszczający. Ale pięknie pachnie. I to jest właśnie taki pyłek i to jest rozświetlająco oczyszczający. I czy tutaj coś pisze, w jaki sposób go rozrabiać? Prawdopodobnie z wodą. Myślę, że... O, czekajcie. Pyłek oczyszczająco-rozświetlający do codziennego stosowania. Niewielką ilość pyłku połączyć z wodą, aż zmieni się w konsystencję z pudrowej na żelową. I tego jestem bardzo ciekawa, bo ja się spodziewałam, że to będzie pewnie coś takiego jak glinka w formie takiej pasty po rozrobieniu, a tu właśnie pisze, że to ma być żel. Więc ogólnie mega, mega jestem jego ciekawa i już dzisiaj zaczynam stosowanie. Dalej, coś, co bardzo Was interesuje, czyli kosmetyki z peptydami i to jest serum, tak. Serum na twarz i na szyję, aktywny lifting i to jest Eco Laboratorie, więc cena jest ogólnie bardzo przystępna. Przepraszam, Tosia w tym momencie akurat musi wyjadać z miseczki. I tutaj, słuchajcie, są peptydy. Są tutaj dwa peptydy, więc ogólnie jestem bardzo ciekawa, czy tego typu kosmetyk z takiej dość przystępnej półki cenowej ma faktycznie szansę tak zadziałać, wiecie, tak jak na przykład Resibo, ten krem liftingujący, czy Madara, Thai Miracle, które też mają właśnie peptydy i które faktycznie bardzo mocno działają na skórę ujędrniająco. No jestem ciekawa, czy to może być jakaś taka tańsza alternatywa. Wygląda bardzo ładnie, taki mleczny ma kolor. Wydaje mi się, że to będzie pewnie taka emulsyjna konsystencja. Tak, emulsyjna, chociaż bardzo, bardzo delikatna, taka niemal lejąca się, płynna. Zapach niemal niewyczuwalny i taki bardzo typowy dla kosmetyków naturalnych. Jakby tutaj w ogóle nie było kompozycji zapachowej. No, nie widzę, tak rzuciłam na szybko okiem jeszcze, bo ten skład jest dość bogaty, ale muszę Wam powiedzieć też sobie zacznę, bo <laughs> ta kwarantanna tak na mnie wpływa, że ja po prostu zdenkowałam już chyba wszystkie niemal zapasy, które miałam i tak myślę, kurczę, muszę zrobić dzisiaj unboxing, bo jak nie zrobię, to nie wiem, co będę używała do twarzy. Więc ogólnie fajnie, super, że będę testować nowości. Dobieramy się do kolejnego kosmetyku. Następny kosmetyk jest to Senkara, a hydrolat z róży. Jeszcze nigdy nic nie miałam z Senkary. Bardzo kojarzę tą firmę z tym, że oni mają jakiś mus o zapachu banana, ale akurat nic nie potrzebowałam do ciała, więc nie brałam tego musu, a koniecznie potrzebowałam czegoś do tonizacji. I początkowo zastanawiałam się pomiędzy hydrolatem właśnie tym z róży damasceńskiej, a róża z aloesem. I bardziej byłam przekonana do róży z aloesem, z uwagi na to, że wydawało mi się, że może to będzie jakoś tam lepiej działało nawilżająco, ale akurat okazało się, że nie było w sklepie, więc zdecydowałam się na czystą różę, bo ogólnie hydrolaty różane ja bardzo lubię, a z Senkary raz, że nigdy nie miałam żadnego kosmetyku, tym bardziej właśnie konkretnie dwa hydrolatu z róży, To pomyślałam, skoro testuję różnego rodzaju firmy, które mają hydrolaty różane, przetestuję, zobaczę, jak spisuje się u mnie. Kolejny kosmetyk jest to Nature Queen, jest to olejek do demakijażu. Jeżeli chodzi o Nature Queen, muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo podoba to, jaki oni przeszli rebranding. Wyjątkowo podobają się te ich grafiki, jakie właśnie teraz mają ich opakowania. To przyciąga uwagę, wygląda bardzo elegancko. Z Nature Queen do tej pory miałam tylko kilka wybranych olejów, ogólnie miło je wspominam, ale nie próbowałam nic więcej. Nie wszystkie te ich kosmetyki mają takie super ładne, idealne składy, które ja bym zastosowała. Niemniej jednak, jeżeli chodzi właśnie o ten olejek, to on skład ma wzorowy, to jest po prostu mieszanka olejów, taki klasyczny olejek do demakijażu. Ja najbardziej lubię tego typu olejki, bo są najbardziej delikatne, moja skóra wymaga już nawet podczas oczyszczania takiej bardzo delikatnej pielęgnacji, troszeczkę już nawilżania, nawet podczas tego oczyszczania, dlatego lubię olejki do demakijażu, mleczka do mycia twarzy, no i dlatego zdecydowałam, że w takim razie spróbujemy, co Nature Queen nam wypuściło. To jest też polska firma, więc fajnie, że w ten sposób mogę wesprzeć gdzieś tam takie polskie manufaktury. I ostatni kosmetyk z tej paczki jest to żel do rąk i do ciała o zapachu melona firmy LaQ. Jeżeli oglądacie mnie systematycznie, to wiecie, że ogólnie mam dużą słabość do firmy LaQ z uwagi na ich fantastyczny marketing, zwłaszcza ich opisy kosmetyków. I tak, melon bardzo mnie zaintrygował, jak to w ogóle będzie pachnieć, więc sprawdźmy sobie. O kurczę, ale piękny zapach. Bardzo przypomina takiego faktycznie, autentycznie melona. Ja bym teraz w tym momencie chciała siedzieć i to wąchać, ale nie wygląda to potem dobrze w kamerze. Ale dzisiaj będę się z całą pewnością rozkoszowała kąpielą. Taki naprawdę melon dojrzały w słońcu, południowym takim słońcu, wiecie, że on jest taki mega soczysty. No super, zapach przecudowny. I ogólnie jeżeli chodzi o te żele z LaQ, nie jest to mój pierwszy kosmetyk, więc jeżeli on się będzie spisywał tak samo jak te, które już miałam, a miałam wiśnie, miałam banan, miałam te z nowej serii tą kocicę. Przepraszam, zmywarka działa. Więc jeżeli chodzi właśnie o te żele LaQ, świetnie nawilżają skórę, zostawiają taką ultra gładką, miękką, taką aż śliską w dotyku. No jest to coś mega przyjemnego, mega nieprawdopodobnego. Cieszę się, że właśnie również jest to polska firma. Ogólnie wszystko, co dzisiaj Wam pokazuję, tak naprawdę poza Eco Laboratorie i tym bronzerem właśnie z PuroBio, to zarówno Senkara, zarówno Nature Queen, jak i właśnie LaQ to są polskie firmy. Więc myślę, że będziecie mogły zobaczyć, co z polskich manufaktur warto jest wypróbować. Bardzo uprzejmie NatiNati dziękuję za tę przesyłkę i przechodzimy do kolejnej paczki. I kolejną przesyłką, którą zobaczymy, to będzie Orientana. Zobaczcie, jakie eleganckie opakowanie. Otwórzmy.
O! I co my tutaj mamy? Naturalny wegański krem do twarzy. Osobno na dzień, osobno na noc Reishi. Przyznam szczerze, że nie mam pojęcia, co to są za kosmetyki. Ja ich jeszcze w ogóle nie miałam. Pewnie to są jakieś nowości. Więc tak, sekundkę, sprawdźmy skład. Więc tak, jeżeli chodzi o składy tych kremów, to jeżeli chodzi o krem na dzień, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń i chętnie sobie wypróbuję. Natomiast krem na noc ma glukonolakton. Jest on w niewielkiej ilości, z całą pewnością jest tutaj dodany w ramach działania konserwującego, niemniej jednak osobiście obawiam się takiego codziennego złuszczania, zwłaszcza że zobaczcie, jeżeli idziemy na kurację kwasem do kosmetologa, nakłada na przykład glukonolakton również na kilka, kilkanaście minut na twarz, w zależności od tego, który to jest zabieg, jaką mamy tolerancję na taki kwas i później przechodzi się do neutralizacji, usuwania tego kwasu z twarzy. Więc ja osobiście wolę unikać tego typu substancji w kosmetykach. Natomiast poza tym glukonolaktonem nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Osobiście tego stosowała nie będę, ale krem na dzień z całą pewnością dam Wam znać. I o, zobaczcie, jeszcze roller. Muszę Wam powiedzieć, że jestem wielką fanką stosowania rollerów do masażu twarzy. Widzę po nich bardzo dobry efekt, więc chętnie wypróbuję ten i zobaczymy, który to już będzie mój trzeci, który zostanie moim ulubieńcem. W przesyłce Orientana był jeszcze taki liścik i tutaj pisze, czym w ogóle jest to Reishi. I teraz tak, może ja Wam przeczytam. 5000 lat temu buddyjska księżniczka wędrowała ze swoją świtą setki kilometrów dzień i noc, by zdobyć dar bogów cenniejszy niż złoto, Reishi. Miał zapewnić jej wieczną młodość i urodę. Wreszcie pewnego poranka w brzasku wschodzącego słońca służący dostrzegł polanę, którą otaczały drzewa, a na nich lśniły cudowne Reishi. Grzyby zebrano, owinięto w 12 warstw najdelikatniejszego jedwabiu i przewieziono do pałacu. Nadworny alchemik stworzył z nich maści o cudownych właściwościach, dzięki nim księżniczka na zawsze zachowała młode rysy twarzy. Kupuję to. <laughs> Jej skóra stała się jędrna, nigdy nie pojawiła się na niej ani jedna zmarszczka, a cera promieniała cudownym blaskiem. Tak głosi legenda, a w każdej legendzie jest ziarno prawdy. Prawdą jest, że Reishi to silny adaptogen, który spowalnia proces starzenia, a nawet może go odwrócić. Zwiększa gęstość skóry, poprawia kształt owalu twarzy. Coś dla mnie. Wegańskie i w 98% naturalne kremy Reishi mają moc. Te kremy są tak niezwykłe, że specjalnie dla nich stworzyliśmy GIF. Znajdziesz go w stories. Wystarczy, że w GIFach wpiszesz Orientana. Więc muszę wam powiedzieć, że ja sama chętnie zobaczę chociażby na Instastory, czym jest ten GIF, bo nawet nie wiedziałam, że w ogóle Orientana ma coś takiego, jakby możliwość, żeby coś takiego w ogóle wyskoczyło. Super, myślę, że to jest ciekawe i to mnie bardzo zaintrygowało. Ładna historia, marketingowo wszystko fajnie zgrane, więc mi się to bardzo podoba. Uprzejmie dziękuję Orientana za fajną przesyłkę, a teraz może Equilibra. O, jak ślicznie zapakowane. Taką kosmetyczkę, o matko, już mnie kupili. Jakie to jest śliczne.
O kurczę, no muszę Wam powiedzieć, że wyposażenie tej kosmetyczki niczego sobie, na wakacje jak znalazł, aż szkoda otwierać. Wow, ile tu jest w ogóle próbek, dobra, ale to może zaraz do tego dojdziemy. Najpierw zobaczmy to, co nas tutaj jakby najmocniej intryguje, czyli kolorówka z Equilibry. Zapowiadałam Wam, że będę testować i właśnie się za to zabieram. I co my tutaj mamy? Podkład, korektor i jeżeli się nie mylę, to to będzie puder albo bronzer, więc zaraz zobaczymy. Mega jestem ciekawa tych kosmetyków. Nie wiem, czy ja trafiłam z odcieniem, bo wzięłam nie najjaśniejszy podkład, tylko to jest numer, jeżeli się nie mylę, to to było jakieś 02. Taki wiecie, nie najjaśniejszy, tylko ten ciut ciemniejszy. Bo obawiam się, że po prostu ten najjaśniejszy mógłby być zbyt jasny. No i faktycznie, wydaje mi się, że dobrze zrobiłam, bo ten odcień, jak teraz patrzę na ręce, nie jest taki alabastrowy, ale też nie jest jakiś wcale ciemny. Więc wydaje mi się, że on powinien ładnie się u mnie na skórze stawiać. Wydaje mi się, że to będzie takie średnie krycie, ma całkiem lekką konsystencję. Zapach neutralny, nic charakterystycznego nie wyczuwam. Więc jestem bardzo ciekawa, jak się będzie spisywał, ale przyznaję, że jeżeli chodzi o opakowanko, takie szklane, matowe, bardzo trafia w mój gust. Dalej, korektor. I mam szczerą nadzieję, że będzie to taki korektor o takiej masełkowej konsystencji, troszkę jak Alchemilla, bo to był mój ulubiony korektor. Zobaczcie, jak on w ogóle ślicznie wygląda. Bardzo ładnie, bardzo elegancko. Wow, podoba mi się. O tak! To jest konkretnie ta konsystencja, o którą mi chodziło. Taki jakby lekko woskowy. Fajnie, podoba mi się, wydaje mi się, że jest tutaj potencjał, żeby miał mocne krycie i z całą pewnością będę go używać, bo w tym momencie używam w pędzelku Couleur Caramel i ja miałam już kiedyś ten korektor i ja już wtedy nawet mówiłam, że on nie ma zbyt mocnego krycia, to jest raczej taki z tych delikatniejszych korektor, co podtrzymuje, ale ja kiedyś nie miałam z nim takiego problemu, żebym miała problem go rozłożyć na okolicy oka. A teraz nagle mam i wydaje mi się, że jest to kwestia albo że wcześniej nie zwróciłam uwagi na ten korektor, nie wiem, nie zwróciłam uwagi, że on tak działa, albo jest to kwestia kremu pod oczy, który aktualnie używam. Więc cieszę się, że właśnie mam tutaj korektor jakby na zmianę i będę sobie mogła potestować, czy to jest właśnie kwestia bardziej kremu pod oczy, czy bardziej kwestia po prostu tego felernego korektora, że gdzieś on nie do końca się u mnie spisuje, ale ten bardzo mnie zaintrygował. I zobaczmy jeszcze ten ostatni kosmetyk, co ja to tutaj wybrałam, bo przyznam szczerze, że zamówienie robiłam już dość dawno, więc trochę mi wstyd, że dopiero teraz Wam to pokazuję, ale zostawiłam sobie te kosmetyki właśnie na zrobienie unboxingu. To jest, nie wiem, puder, czy to jest bronzer? Matko, będę musiała poczytać.
Perlato Luminosco. Nie mam fioletowego pojęcia. Bo to są wszystko włoskie kosmetyki, tutaj nawet nie ma po angielsku gdzieś opisego, ale to jest chyba puder. Tak, to jest puder kompaktowy. Nie wiem, czy nie będzie troszeczkę dla mnie zbyt ciemny i ma delikatny pigment. No zobaczymy. Będę testować, będę Wam dawała znać, jak się spisuje. I co tutaj jeszcze z tych próbek, bo mnie to bardzo zaintrygowało. A, jeszcze po prostu z tych aloesowych, po prostu chyba z każdego ich kosmetyku próbeczka, więc bardzo uprzejmie dziękuję firmie Equilibra. Będę testować, będę dawała znać, jak się te kosmetyki spisują. Bardzo mocno trzymam kciuki za tą kolorówkę Equilibra. Pokazywałam Wam wszystkie kosmetyki z tej firmy w którymś weekendowym vlogu, jeżeli się nie mylę. Nie, przepraszam, robiłam analizę INCI jakiegoś jednego ich kosmetyku i chyba podkładu. I wtedy przy okazji napisałam, że wszystkie te kosmetyki mają ładne składy i jak najbardziej to podtrzymuję. Cała ta kolorówka ma piękne składy. U dziewczyny w Żorach, w drogeriach polskich stoi stand, gdzie macie testery. Jeżeli jesteście z Żor, koniecznie musicie tam zajrzeć, a jeżeli jesteście ze Śląska lub okolic, i oczywiście jakby ta cała kwarantanna minie, bo od tego zacznijmy, ale jeżeli kiedyś będziecie miały możliwość przejeżdżać przez Żory, no to po prostu nie ma bata zatrzymać się i sprawdzić, bo są tam testery, jest cały stand, wszystko. Tam są świetne też pomadki. Z paniami się właśnie zachwycałyśmy nad kolorami, że niektóre z nich są matowe, faktycznie, że są trwałe. No wyglądały ślicznie, więc z całą pewnością myślę, że jeżeli te produkty się u mnie spiszą, to będę testować je dalej. Dobra, laski, powrót, co to w ogóle jest? Znalazłam tutaj w przesyłce, że jeszcze jest ulotka z rozpisanym po polsku <laughs> wszystkie te kosmetyki i to, co tutaj właśnie mam, to jest to bronzer rozświetlający. I teraz mi się to wszystko jakby cuzamen do kupy układa, bo faktycznie też mi się wydawało, że ja raczej chciałam iść w bronzery, testować te bronzery. Plus też on jest taki rozświetlający, ale zobaczcie, on nie jest zbyt mocny. Ja chciałam coś rozświetlającego na lato i właśnie coś takiego bardziej jasnego, ale jak na bronzer to jest dość jasny, jak na puder dość ciemny, czy jak na rozświetlacz, stąd też zgłupiałam. Ale teraz już wiem, jest to po prostu bronzer z takim lekko rozświetlającym wykończeniem, dość jasny, więc zobaczymy. Więc już zobaczymy, już będę wiedzieć, jak go używać. Dobra dziewczyny, jeżeli chodzi o ostatnią przesyłkę, to muszę powiedzieć, okej, okłamałam Was. Dzisiaj nie będą tylko i wyłącznie naturalne kosmetyki, ale już Wam się tłumaczę, o co chodzi. Otóż, moje drogie, to wszystko dzięki Wam, które zgłosiłyście się do pani Anety od keratynowego prostowania włosów. Ja Wam opowiadałam o tym keratynowym prostowaniu, nie mam nic do ukrycia, jeżeli chodzi o to, gdzie robię, jak robię, jak długo robię.
Bo dla mnie również to jest nowość, jestem bardzo zadowolona z tego zabiegu, widzę, że jest to osoba, którą mogę polecić, stąd nie ukrywam, do kogo chodzę na to keratynowe prostowanie. I po prostu w pewnym momencie pani Aneta zadzwoniła do mnie z wielkim podziękowaniem, że dzięki temu, że gdzieś tam ja wam powiedziałam, to faktycznie was to zainteresowało i ona widzi bardzo duży skok właśnie zainteresowaniem tą naturalną, boże, naturalną pielęgnacją, to swoją drogą, ale keratyną. Tą keratyną i jest kwestia tego, że pani chciała mi w jakiś sposób podziękować i poprosiła mnie o adres, żeby mi wysłała produkty te profesjonalne do włosów, do keratynowego prostowania. Ja przyznam, że mi było głupio, bo wiecie, że ja nie używam tego typu kosmetyków. Z drugiej strony darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda, ale przecież wiecie, jeżeli to ma być coś, co ja nie będę chciała tego używać, no to głupio takie rzeczy brać, prawda? Więc starałam się pani Anecie jakoś to wytłumaczyć, że naprawdę nie trzeba, ja mam swoje kosmetyki, że to ja nie zrobiłam jakby z zainteresowaniem, że ja w tym miałam jakiś biznes, bo nie, my z panią Anetą nie współpracujemy, ani nic z tych rzeczy, po prostu poszłam do niej faktycznie jako klient, <laughs> który ma włosy falowane, a całe życie chciał mieć włosy proste. Więc to po prostu gdzieś tak wyszło przypadkiem i dzięki Wam ja jednak zostałam posiadaczką tych kosmetyków. I pani Aneta powiedziała, że ją w ogóle to też zaciekawił mój kanał i że ja mam taką wiedzę odnośnie kosmetyków i poprosiła, czy mogłabym zerknąć na składy, jakie one są, jak ja bym się o nich wypowiedziała, więc sprawdźmy. I to są te dedykowane kosmetyki pod właśnie to keratynowe prostowanie włosów firmy Amazon Keratin, którym ja miałam robione. Nie mówię, że to jest, nie wiem, Bóg wie co, najlepsze, jedyne, najbardziej naturalne. Nie. Ja poszłam z polecenia, szwagierka robi od wielu, wielu lat, nie ma włosów zniszczonych, przepalonych, wręcz przeciwnie, powiedziała, że jej to włosy uratowało. Krążyłam bardzo długo wokół tego tematu i w końcu zdecydowałam się odważyć i już widzę, na czym to po prostu polega, jaka to jest ulga, kiedy włosy po prostu są proste, <laughs> a nie falowane i ja się sobie sama nie podobałam falowanych. Wiadomo, ja sobie dobieram kosmetyki, które są naturalne, bardzo restrykcyjnie tam patrzę pod te składy, ale oczywiście każda firma ma jakieś tam dedykowane dla siebie kosmetyki. Czy one są niezastąpione? Myślę, że jak ktoś ogarnia składy INCI, to jest w stanie znaleźć sobie właśnie jakieś alternatywy. Nie mówię, że naturalne koniecznie, ale na przykład coś w lepszej cenie. Niemniej jednak, jeżeli ktoś nie chce próbować, bawić się, no to ma coś tam dedykowanego. I zobaczmy tak, może zacznijmy od szamponu, bo wiecie, że kosmetyki myjące to jest taki mój konik. I teraz tak, to, co bardzo mi się podoba, a co uważam, że odróżnia właśnie składy Amazon Keratin od innych marek takich profesjonalnych, to to, że słuchajcie, mamy tutaj jako substancje myjące izetionian, sulfonian, glicynian i dopiero później no już tam mamy jakieś pegi. Ale słuchajcie, nie ma tutaj SLS-u, bo bardzo często spotykam się z tym, że jeżeli chodzi o kosmetyki profesjonalne, takie wiecie, salonowe, to często fryzjerzy gdzieś tam mówią, że te szampony są, czy tam odżywki, nie wiem, Bóg wie jakie, co one tam mają w tych składach, a patrzymy w skład i często się okazuje, że to jest taki przeciętniaczek i za co taka cena. Tutaj natomiast fajnie, że szampon jest oparty o dość delikatne substancje myjące, co z całą pewnością będzie miało przełożenie nie tylko na to, że keratyna z włosa nie będzie się tak szybko wypłukiwać, ale dodatkowo na pewno ulży to skórze głowy. Więc rozumiem, jeżeli ktoś zaczyna na przykład stosować taki szampon i widzi poprawę w kondycji nie tylko włosa, ale na przykład też skórze głowy, że włosy szybciej rosną. Jeżeli chodzi o to, co jest dalej, tak jak Wam mówię, te pegi, co my tutaj jeszcze mamy? Polikwaterium, Etta, więc nie są to kosmetyki faktycznie, które mogłabym nazwać jako naturalne, które będę używać. <laughs> No ale jeżeli chodzi właśnie o taką półkę kosmetyków profesjonalnych, to jakby widzę, że faktycznie ten szampon ma przełożenie na to, że będzie to produkt, który typowo pod keratynowe prostowanie będzie się spisywał. Tak patrzę, czy my tutaj mamy właśnie keratynę, bo wiem, że tak się mówi, że właśnie po keratynowym prostowaniu powinno się używać kosmetyki z keratyną, więc jeszcze tak, bo coś nie widzę, ale jeszcze rzucę okiem. Mamy tutaj na przykład argininę, więc fajnie, bo to też wzmacnia cebulki włosów i pobudza włosy do wzrostu. Glicyna, alanina, seryna, walina, prolina, treonina, izoleucyna, wow, więc tutaj mamy kompleks po prostu aminokwasów. Raz, faktycznie to są aminokwasy, więc one będą się troszeczkę właśnie tak nabudowywały na włosie, wzmacniając go, ale to Wam zwrócę też uwagę, że to jest bardzo fajny kompleks aminokwasów na cebulki włosów, żeby trochę pobudzić je do wzrostu. Tak, ale jako takiej typowo, że keratyny to tutaj w szamponie nie ma. Czy te aminokwasy mogą spowodować nadbudowanie się i coś takiego jak efekt taki przeproteinowania? Mogą. Zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o włosy, które są po keratynowym prostowaniu, to tak, trzeba troszeczkę na ten efekt uważać, ale oczywiście nie oznacza to, że trzeba totalnie zrezygnować z protein czy aminokwasów. No nie, absolutnie. Ważna jest równowaga PEH, czyli proteiny, emolienty, humektanty. Zmieniać sobie na przykład taki szampon z jakimś innym, żeby dostarczać właśnie tym włosom zróżnicowanych substancji aktywnych. Więcej o właśnie równowadze PEH w opisie tego filmu podlinkuję Wam post do mnie na blogu, gdzie właśnie to bardzo dokładnie opisywałam. I teraz zerknijmy jeszcze w skład odżywki i tutaj już zauważyłam, że jest. Tutaj już mamy hydrolizowaną keratynę, czyli faktycznie, że trzeba po keratynie stosować tą keratynę. I teraz tak, bo właśnie jeżeli jest ta zasada i ktoś mówi, że po keratynie używać kosmetyki z keratyną, a wiemy, że to może spowodować spuszczenie się włosa, przeproteinowanie, to zastanawiam się, czy tego typu odżywkę Można stosować codziennie, bo ten dodatek protein jest na tyle niewielki, że raczej nie będzie powodował przeproteinowania. Myślę, że jest duże ryzyko, bo ile włosów, tyle przypadków i mogą być włosy bardzo jakby wrażliwe na tą proteinę i jednak przy każdorazowym takim zastosowaniu, no może to gdzieś już spowodować spuszenie włosa, nawet gdyby to była niewielka ilość. Natomiast podejrzewam, że może być tu ilość większa z uwagi na to, że włosy są różne, niektóre mogą potrzebować właśnie większej tej dawki protein, więc również tutaj bym proponowała, żeby mieć jakąś odżywkę bez protein, coś, co będziemy tak sobie jakby na co dzień stosować, a w momencie, kiedy widzimy, że tym naszym włosom brakuje objętości, bardziej życia, takiej puszystości, no to właśnie sobie coś takiego dodawać. Również nie jest to naturalna odżywka do włosów. Mamy tutaj właśnie silikon, mamy kwaternium, mamy substancje oksyetylenowane i moje drogie, tutaj mamy MIT, czyli ten konserwant, który gdzieś tam lubi powodować swędzenie skóry głowy. I to jest coś, na co po raz kolejny chciałabym Wam zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o odżywki do włosów. Pamiętajcie, że nie zawsze, nawet jeżeli chodzi o te konwencjonalne czy jakieś naturalne, zawsze odżywki do włosów warto jest stosować od ucha w dół, bo bardzo często odżywki zawierają jakieś substancje, które mogą negatywnie wpływać na skórę głowy. Już nie tylko chodzi o taki, o, przyklap po prostu, tylko po prostu na przykład w wielu odżywkach, maskach no mamy jakieś kationowe substancje powierzchniowo czynne, bez których ciężko jest zrobić odżywkę do włosów, które po prostu sprawiają, że te włosy są takie gładkie, lejące się, śliskie, łatwo się rozczesują, nie ma problemu z elektryzowaniem, ale one niestety faktycznie są drażniące dla skóry głowy. Dlatego proponuję, żeby od ucha w dół, a dodatkowo jeżeli macie jakiś problem na przykład ze skórą dłoni, suche, pękające ręce, tak teraz podczas tej kwarantanny myjemy często dłonie, dezynfekujemy, mogą być popękane, to nawet nakładać sobie rękawiczki. Nie tylko jeżeli chodzi konkretnie o tą odżywkę, mówię Wam tak ogólnie, bo zawsze te substancje kationowe, powierzchniowo czynne są obecne w odżywkach, w maskach. Jeżeli macie problem z trądzikiem, proponuję spłukiwać takie odżywki głową w dół, żeby właśnie podczas spłukiwania takiej odżywki ona nie miała kontaktu ze skórą na plecach, jeżeli tam macie jakieś podrażnienia czy właśnie jakieś zmiany trądzikowe. Nie chcę tego otwierać, bo z racji, żeby Wam mówić o zapachu, bo z racji tego, że raczej <laughs> podrzucę to szwagierce, może właśnie w ramach podziękowania, że ona mnie namówiła na ten zabieg keratynowego prostowania, bo jestem mega zadowolona, może właśnie ona sobie postosuje i mam nadzieję, że u niej się będą spisać. O, i jeszcze tutaj coś jednego bardzo ciekawego widzę. To może Wam od razu podpowiem, że szampon jest, pisze wyraźnie, bez siarczanów. I tutaj o co chodzi? Właśnie chodzi o to, że wszystkie te mocne substancje powierzchniowo czynne, już nie chodzi tylko o SLS, który jest takim jakby najbardziej typową solą siarczanową, najbardziej znaną, którą się unika. No bo wiadomo, SLS jest silnym myjadłem, takim niektórzy ładnie nazywają to rypaczem. I on właśnie powoduje, że no, wymywają się nie tylko jakieś tam związki, które są na naszych włosach w wyniku, nie wiem, stosowania jakichś serum zabezpieczającym końcówki na jakiegoś brudu, Ale po prostu on też w przypadku keratyny będzie tą keratynę wypłukiwał. Więc szampony po keratynowym prostowaniu bez siarczanów, czyli bez SLS-u, SCS-u, ALS-u, tych najsilniejszych związków powierzchniowo czynnych. Więc tak, mimo wszystko ja bardzo dziękuję pani Anecie za prezent, bo cieszę się, że w ogóle tutaj dziewczyny, wy, że gdzieś tam mi tak zaufałyście i pani Anecie. Mam nadzieję, że również jesteście zadowolone. Dziękuję właśnie wam, że gdzieś tam skorzystałyście <laughs> z usług pani Anety i przy okazji wspomniałyście, że to ode mnie, bo właśnie dzięki temu, no proszę, tak miło się nam gdzieś tam potoczyła znajomość i pani Aneta zgodziła się, że wystąpi przed moją kamerą i poopowiadamy coś wspólnie o keratynowym prostowaniu włosów dla tych z Was, które są zainteresowane tematem. Tylko wiadomo, no teraz przez tą kwarantannę, no to pani Anecie też trochę stanął biznes, ja też nigdzie nie wychodzę z domu, więc musimy troszeczkę poczekać. Niemniej jednak ta cała sytuacja, o której Wam teraz opowiadam, jest to sytuacja jeszcze sprzed kwarantanny, więc nie obawiajcie się, pani Aneta, to nie jest tak, że teraz jakoś w tym momencie ma klientki, bo to jest też kwestia tego, że jeżeli ja robię unboxing, to zawsze te paczki mi czekają, aż przyjdzie mi tych paczek więcej, więcej, więc to jest po prostu jakaś tam taka dłuższa sprawa, która gdzieś tam na mnie czekała. Niemniej jednak jest mi bardzo miło i ja sama się nie spodziewałam, że Wy macie no naprawdę aż taką moc, nie? Także wielkie, wielkie dzięki. Także to wszystko, jeżeli chodzi o ten unboxing. Jeżeli któreś z tych kosmetyków Was zaintrygowały, albo które używałyście, dajcie mi o tym koniecznie znać, podzielcie się Waszą opinią, spostrzeżeniami. Przepraszam, bo ja <laughs> bardzo chętnie też poczytam o Waszych doświadczeniach. Trzymajcie się ciepło, cześć!